Dzisiaj nagrywamy Spróbuj się nie zaśmiać.
Prawda.
No, challenge to może będzie nasz pierwszy.
No.
Myślę, że więcej też będziemy robić takich. Już dzisiaj nie gramy sobie, tylko robimy challenge.
Challenge. Taki challenge.
No i zaczynamy. Tu już widzimy jakieś śmieszne zwierzęta 3 lata temu, ale może będzie śmieszne. Oglądamy. <laughs> O nie, zaśmiałem się, straciłem serduszko. Każdy ma po 3 serduszka.
A tylko ty straciłeś jedno.
Co się stało?
No.
No ja straciłem, mam jeszcze 2.
On wchodzi w błocie?
Co coś się stanie, ta pani spadnie.
No.
Zaśmiałeś się.
To też jest zaśmianie?
Dawidos się zaśmiał.
Ja nie zaśmiałem się.
No to ja z Dawidosem mamy pod...
Dwa, sześć,
Ty, on utknął.
No, utknął.
Nie no,
Utknął.
Przed chwilą wyszedł.
on już prawie wyszedł, a znowu...
Przecież on wyszedł od tyłu, a wszedł.
No właśnie.
On wyszedł od tyłu, a wszedł.
Co to? Jakiś fight? Zobaczmy, kto wy...
Wojna.
Wow, ale mu walnął.
Wow. Co to jest?
Nie wiem.
What the hell? What?
Nie no, mam jedno serduszko.
Masz jedno.
Ty, co to jest taka, jak taka gra?
On odbija ogonem. No.
To gdzie piłka jest taka i musisz do dziurki trafić.
No.
O, nie zrobił. Nie odbił. Co on tam robi?
No właśnie. Może gdzieś kocie.
Jak on to zrobił?
Ej, Janek ma 3, ja 2, a Szymek 1.
No właśnie. Może zrobi nagle kupę.
No. Janek. Znaczy, ja... Ło! Ale... Ej, Dawid! Dawidos!
Ja mam tylko 3.
Ty masz 2,
Ja mam 3.
Jedno!
1 i ty 1.
A ja mam 3.
No.
Mamy po jednym.
Jalion się najlepiej trzyma jak na razie.
Ja idę po taśmę zamknąć sobie buzię.
Ło, ty, znowu fight jakiś.
No.
A tak też jest?
No tak.
Dla mnie to nie jest śmieszne.
You. Oh, you gonna? Can I have it? Yeah. Okay. Ready?
Ja tylko się potrząsłam.
No, to nie jest śmieszne, nie wiem, co w tym jest.
No właśnie.
Ja też.
No w tym coś...
Ej, muzyczka z Sonika.
W tym może być coś śmiesznego.
Aha.
What the hell?
Mocne.
Ale...
What the hell?
Wow!
Ale szybko.
What the hell?
A wesoła mina to też to?
Co on tam robi?
A wesoła mina to też odejmuje punkt?
Co?
Wesoła mina to też odejmuje punkt?
Nie. Co to było?
No do spania się położył.
Po prostu nie róbmy żadnych dźwięków.
Nie no, musimy coś mówić do widzów.
No.
No właśnie.
Patrz, z szopem się bije.
No.
To co się stanie?
Co to jest? To jest kot? Nie, to jest Nie.
Szop.
Nie, tam to drugie to był jakiś...
Kura. Czy ona mu zabierze mleko? Czy wejdzie?
Nie, to jakie mleko? O, o, o!
Wow!
Ło, jaka bitwa.
No, tego się nie spodziewałem.
Ale weszła na górę. Ja też.
No. A teraz on tam jest.
No.
Ale liżę.
Ja się...
Słyszałeś? Słyszysz?
No. Ona gada!
<laughs> Słyszeliście to, widzowie?
No, ona gada.
Gdzie on się patrzy?
Ej, pies w aucie.
O!
<laughs>
To...
Co on tam robi?
Pies się patrzy na psa.
Patrz, patrz, patrz.
Co? Juhu!
Ale poleciał. Co to jest śmiesznego?
Ała! Ała!
What the hell? Ja tylko powiedziałem what the hell.
Patrz, to małpa chyba.
Ucieka.
Zaśmiałeś się! Nie! Dawidol... Dawidol? Jak ty miałeś? Dawidos. Dawidos przegrał.
No właśnie.
Czy ja już mogę się śmiać?
Dawidos już się... Tak, możesz.
A dlaczego ona gada jak pies i on nie?
No bo ten pies chyba coś... Ten pies ma takie, co jest?
Takie...
Uuu. Patrz!
Jeden wpadł do mleka.
Wpadł do mleka.
Patrz! Drugi, trzeci! Jakby co, to Dawidos się zaśmiał, nie my.
Ha?
Ja już odpadam. A wiecie, że już wcześniej się zaśmiałem po kryjomu?
On tylko ogląda.
Ale się gapi.
Patrz. On atakuje, on to jest jakaś poza do atakowania.
Ej, zrobimy jeszcze jeden potem taki filmik?
No może, ale to nie wiem.
Ja się nie śmieję, no i mam 3 serca.
Gdzie on idzie?
No ja mam tylko jedno.
Pamiętajcie. No ale mi chyba najlepiej w tym idzie.
No.
Zauważyliście, że on poszedł i wrócił? Ona je jego, a on nie chce. A on chce, żeby oni go jedli.
O nie, ale co? Słyszeliście, co Dawidos powiedział? On powiedział, ona jego, a ten chce, żeby ten jego jadł. To chyba nie tak działa. Patrz, jakie stado.
Ale duże.
Co to jest?
Koń.
Nie, to nie jest koń. To jest...
A, psy.
To, nie, to nie... To jest ten, to jest...
Mały konik.
Ja nie wiem, co to jest. Zapomniałem, jak to się nazywa.
Kotek. Nie, przecież on nawet buzi nie otworzył.
Ale jak ktoś już przegra z gry, no to pamiętajcie widzowie, że musi nas rozśmieszać, żebyśmy stracili serduszko.
Takie było. Czy on robi... Ej, to wyglądało, jak pies robił kupę.
Jak? Mocne.
Prawda?
Ty, a patrz, a ten... <laughs> Ale fajne.
Owieczka się chyba nie wydostanie dzisiaj.
Ty, a co jak ona wypadnie tak w powietrzu?
A co jak ktoś ugryzie tamto i ono spadnie?
Janek powiedział przed chwilą, mogliście tego nie usłyszeć, że ten, który już przegrał, ma rozśmieszać pozostałych, żeby stracili swoje serduszko.
Co to jest?
Koń.
No ale Dawidoś musi nas rozśmieszać.
Wow!
No. Kto kolejny do mnie to
Co to jest? Kaczka. Kaczka.
je mięso. Wow.
No. Na razie Dawid nie rozśmiesza nas.
No, jakoś nie daje rady. Chodź tu bliżej, bo oni cię nie słyszą pewnie.
No.
A ty w ogóle tego nie oglądasz.
Dlaczego Dawid nie rozśmieszasz nas?
Co to było?
Jakby zrobiłby kupę.
No właśnie.
Co tu panda tak spadła?
No? Zaśmiał się.
Janek.
Co ty mówisz?
Zaśmiałeś się.
Ale ja już odpowiem.
Jak on poleci, jak on zacznie jechać na tym.
To będzie kozak.
Nie no, on jedzie! No dobra, to jest już koniec tego filmiku.
No i ja wygrałem.
Teraz wam się pokażę, kto ile ma serduszek. No i Janek wygrał.
Co się dzieje?